Cześć! Jeszcze nigdy nie dostałam tylu próśb o jak najszybsze zrobienie filmu, lecz niestety filmy robię w wolnym czasie, tego ostatnio nie ma. Ten update nie był prosty i nie był taki nie tylko dla Was, ale dla wszystkich. Trzeba sobie wszystko poukładać i poprzestawiać się. Tak jak po aktualizacji statku, jestem pewna, że poodbieraliście już dawno systemowe maile z rekompensatą za starych strażników oraz że zrobiliście jakieś błędy, których teraz żałujecie. Później wspomnę o resecie strażników, który już się pojawił. Okej, to co się zmieniło? Najpierw co poznikało. Nasi nowi strażnicy nie mają już w większości zdolności eko, nie znajdziemy strażników dla przyspieszenia zbierania, wymiany surowców z innym graczem czy zwiększenia pojemności szpitala. Teraz przyspieszenie treningu mamy w Ines i w Henrym. Dobra wiadomość jest taka, że ci strażnicy są w różnych grupach, więc ich procenty sumują się, gdy powołamy ich oboje. Jest więc zaskakująco lepiej niż przedtem. Mamy jeszcze jakieś symboliczne przyspieszenie budowy czy redukcję surki, ale te wszystkie zdolności zostały zredukowane do minimum i zastąpione wojskowymi umiejętnościami. Szkoda, bo się po prostu dublują. Dublowanie statów powoduje, że wszyscy, absolutnie wszyscy strażnicy zieloni oraz niebiescy stali się bezużyteczni i śmiało można włączyć opcję pozbywania się ich w trakcie rekrutacji. Następnej rzeczy, której już nie ma, to powiązania strażników, które dawały dodatkowe staty obrażeń. Więc tak, dobrze zauważyli ci, którzy piszą, gdzie jest moje trzydzieści procent obrażeń armii. Tego już nie ma. Dobro, dobrą wiadomością jest, że nikt tego już nie ma, więc jest jakby porówno. Zniknęły wszystkie przedmioty związane ze strażnikami w sklepie bohatera i w ekspedycji, również w wymianie. Jeżeli ktoś miał szczęście i załadował wcześniej X P i karty strażników, tak jak ja to zrobiłam dzień przed update'em, mój sojusz powinien całować mnie teraz po nogach, to do wyczerpania zapasów można się tym cieszyć, ale nie dłużej. Co się pojawiło? Mamy nowe statystyki, szansa na krytyczne trafienie. Już wspominałam o tej statystyce w filmie o obrażeniach armii. Do tej pory nie była ona rozwijana w grze. Co to w ogóle jest? To jest takie fajne słowo na szczęście. Serio. Pewnie czasami widzicie w forcie, że lejecie jedną osobę dziesięć razy, a za jedenastym wygrywacie. Jeżeli w międzyczasie nic nie zmieniliście, to właśnie wygraliście dzięki krytycznemu trafieniu. Jest to przypadkowe zadanie większej ilości obrażeń. O ile akurat w strażnikach już mamy pokazane o ile procent. Jak to działa dokładnie, szczerze nie wiem, ale zakładam, że jeżeli mamy trzydzieści procent w strażniku, to strażnik co trzecią bitwę leje wojsko przeciwnika, na przykład drugi raz i dzięki temu zwiększa się nasza szansa na wygraną. Jeśli macie lepszy, bardziej profesjonalny opis, na przykład z innych gier, ja w inne gry nigdy nie grałam, podrzućcie proszę w komentarzu. Również bardzo dużo strażników zyskało umiejętność zadawania różnych obrażeń. Po dłuższym wywodzie jednego gracza jestem w stanie zrozumieć teoretyczną, podkreślam teoretyczną argumentację, że powinniśmy w pierwszej kolejności wybierać strażników z większą ilością zadawanych obrażeń, Ponad strażników posiadających umiejętność szansy na krytyczne trafienie. To jeszcze się pojawiło. Mamy nowy wygląd ataku. Tutaj w ogóle macie dyskretny przycisk na zmianę lidera. Takie smaczki dopiero odkrywamy. Zniknęła możliwość wyzerowania sobie marszu. I tutaj już po angielskiej wersji filmu wiem, że ta możliwość nadal jest, tylko trzeba na wyrównaj kliknąć drugi raz. Mamy za to teraz osiem formacji i ja na przykład jedną z formacji ustawiałam sobie właśnie czystą kawalerię do atakowania bestii. Mamy też nowych strażników. Jest jeszcze za wcześnie, by powiedzieć, czy są tacy zajebiści. Podobno z pierwszych opinii wynika, że nie są jakoś super lepsi. Niektórzy są sugerowani na obronę zamku. Postaram się rozwinąć ten temat w następnym filmie. Ok, przejdźmy do wzmacniania strażników. Mamy trzy rodzaje wzmacniania. Gwiazdkami, za pomocą X P oraz za pomocą punktów treningu. Ja zaczęłam od wzmacniania wszystkich, ale to absolutnie wszystkich strażników na gwiazdki maksymalne. To, że wzmacnianie przez X P strażników zużywa teraz karty innych niepotrzebnych strażników, mam nadzieję, że jest jasne. Potrzebujemy jakąś ilość co dziesiąty poziom. Dlatego najpierw powinniśmy zmaksować, w sensie zgwiazdkować wszystkich, ponieważ widzimy, które karty nam po prostu pozostają jako zbędne. Dodatkowo mamy też do wzmacniania karty w opisie, jedną kartę na strażnika. Jeżeli jesteśmy początkującymi graczami, te karty nam pomogą. Mamy też trzeci rodzaj wzmacniania za pomocą punktów treningu. Dzięki nim wzmacniamy umiejętności nowe, o które jest tyle szumu. Wrócę do tego i ponarzekam później. Po wzmocnieniu absolutnie wszystkich strażników gwiazdkami, najlepiej wzmocnić X P, X P tych strażników, których uważaliśmy za najmocniejszych. Ale obecnie gwiazdki straciły na znaczeniu. Wiele porównań pokazuje, że na przykład Gaston na jednej gwiazdce daje lepsze statystyki lub porównywalne do Blancheta na czwartej. Więc najmocniejsi strażnicy teraz to nie ci, których mamy na dużo gwiazdek, ale ci, którzy mają złoty kolor i tych w pierwszej kolejności należy podnosić. Nie lubię zmian, które odbierają nam zdolność myślenia, a kierują ku prostym rozwiązaniom, a to niestety takie jest. Na końcu wzmacniamy za pomocą punktów treningu.
Na jest.
Nie wiem, czy komuś z Was zabrakło tych punktów. Jeśli tak, można wymieniać zielone czy niebieskie karty na te punkty. Mi osobiście po wzmocnieniu wszystkiego zostało trzy miliony punktów. Okej, to tutaj mamy atrybuty, nowość. Tutaj możemy sobie obejrzeć nowe statystyki. Powiedzmy, że te zastępują umiejętność strażników, którą posiadali, gdy dodawali, dodawaliśmy ich do marszu. Zamiast jednej mamy teraz pięć. W momencie, gdy chcemy wysłać marsz, tutaj po lewej możemy wybrać, jaki rodzaj strażni-, jakiego rodzaju strażnika potrzebujemy. Stąd wiemy, który strażnik przez grę uważany jest za piechockiego, kawalerskiego i strzeleckiego i do garnizonu. To niektórzy ci najnowsi mają ten czwarty typ. Tutaj mamy tak zwane stare statystyki, które daje dany strażnik, kiedy jest powołany. Te statystyki na szczęście ciągle widać. W nawiasie mamy statystyki wynikające z gwiazdek.
A te pierwsze z podniesienia X P, więc widzicie, jak bardzo gwiazdki straciły na znaczeniu. Te nowe statystyki dodawane do marszu są ukryte, tak jak na przykład książki. Jest to niezmiernie irytujące, ponieważ powoduje to zgadywanie. Nie wiemy tak naprawdę, jaki wpływ ci strażnicy będą mieli na walkę. To zmienia nasz sposób gry o sto osiemdziesiąt stopni. Teraz strażnicy w bitwie eliminują połowę jak nie więcej wojska, których i ilu nie wiemy. Wymaga to masy testów, więc pytania szczegółowe zachowajmy na potem. Jeżeli chodzi o atrybuty, oto jest najwięcej pytań. Nie mamy jeszcze odpowiedzi, ponieważ musimy wykonać wiele testów. Nikt nie wie tydzień po aktualizacji dokładnie, jak one działają. Ogólna rada, jaką wszyscy sobie przekazują, brzmi: ładuj większość w sugerowany atrybut oraz w prędkość. Podsumowując, gra robi się tylko i wyłącznie pod strażników, giną przez nich całe marsze. Słyszałem, że można teraz zatłuc z kogoś ze statami pięćset czy tysiąc gorszymi, marszem składającym się tylko ze strzelców. Zresztą to sugeruje artykuł wydany przez grę. Wszyscy duzi gracze nie chcą brać udziału w koronie. Pojemność zbiórek, tak jak i marszów, wzrosła znacząco, co już na pewno zauważyliście. Cieszycie się? Myślę, że to jest przedwczesne. To spowoduje, że do pałacu wejdzie powiedzmy cztery miliony wojska. Zaatakuje taką zbiórkę koks i skosi jednym strzałem całe królestwo. Nie chcemy wygrywać tylko większością marszu oraz losowością, którą mamy w strażnikach. I uwierzcie mi, na razie po kilku dniach od aktualizacji to nie jest moje zdanie laika z papierowym zamkiem, ale zdanie wielu poważnych topowych graczy z całego świata. Może to zdanie się zmieni, ale na pewno nie w ciągu tygodnia czy dwóch. Bardzo popularnym jest dzielenie się raportów, gdzie jedna strona traci pełen marsz. Teraz wyobraźcie sobie, że tracicie pełen marsz w nowej pojemności i zastanówcie się, czy to się Wam podoba. Pojawił się reset strażników i szczerze reset pięciu jest całkiem ok w mojej opinii. Pamiętajcie, że jeśli szliście na przykład równo i podnieśliście dwudziestu strażników do poziomu trzydzieści, to nie jest jakiś straszny błąd, bo do poziomu trzydzieści zużywacie tego X P dwieście tysięcy, coś koło tego. Gdy ja odzyskałam X P z pięciu strażników na poziomie trzydzieści, nie podniosłam Gastona nawet o jeden poziom, a miałam go na plus siedemdziesiąt. To by było na razie na tyle. Drugą część zrobię o tym, gdzie jak najlepiej zbierać przedmioty do strażników, jak rekrutować i skąd zdobywać banery oraz może będzie więcej już wiedzy na temat atrybutów i właściwego obsadzania strażników. Powiem pewnie też coś o zmianach w ścieżce talentów oraz o innych wpływach, jakie zaobserwujemy na bieżąco. Na pewno będziemy mieli masę wiedzy, jak układać marsze, talenty, jak i kogo obsadzać i jakie są opinie graczy. Jest to tak obszerny update, że nagadałam się tyle czasu, a mam wrażenie, że nic nie powiedziałam.